Hejka kochani, witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Bardzo podekscytowana, ponieważ to trzecie urodziny mojego kanału. Trzecie. Słuchajcie, 2019 rok to był rok, w którym 17 listopada dodałam pierwszy film na YouTube. Ja taka mała, z jednym filmem, po prostu czekałam na jakiś odbiór i on przyszedł. On naprawdę przyszedł. Moi drodzy, naprawdę przepięknie wyświetlaliście, odebraliście ten film. Z czego ja po prostu byłam tak zaszokowana i tak szczęśliwa i dało mi tak dużo motywacji, że jak widzicie, jestem z Wami do dziś. 3 lata. Poznałam mnóstwo fajnych osób. Osób, które jak przypadkiem nie mam je ze 3 dni na YouTubie, to piszą mi komentarze albo wiadomości prywatne, co ze mną, gdzie jestem, czemu nie ma filmiku, czy jestem zdrowa, co się stało, czy coś się stało. Po prostu jak znikam bez słowa, to zawsze mam jakiś odzew. No to jest niesamowite, to jest przemiłe. Osoby, które jak zapytam o poradę, zawsze doradzą, zawsze wypowiedzą się na dany temat. Osoby, które gdy mi źle nagrywam i wysłuchają tego, gdy jestem podekscytowana i szczęśliwa, wysłuchają tego, cieszą się razem ze mną. Bardzo pozytywne, przemiłe osoby, które piszą, że uwielbiają mój kanał, naszą rodzinę i dziękuję. Dziękuję Wam, ponad 7 tysiącom osób, że jesteście ze mną już 3 lata. To jest przepiękny czas, który nauczył mnie, że ludzie są dobrzy i nie trzeba się bać ludzi. Na moim kanale nie ma trolli, nie ma hejtu. Naprawdę, jeżeli cokolwiek było, to był jakiś durny komentarz jakiejś takiej nieszczęśliwej, powiedzmy, baby <laughs> lub faceta, który chce zrobić na złość. Natomiast nie stało się nic, co zniechęciłoby mnie do nagrywania na YouTube. Także dziękuję Wam serdecznie. Oczywiście statystycznie 40% osób, które mnie oglądają, nie wcisnęło przycisku subskrybuj, także zapraszam Was, jeżeli tego nie zrobiliście, to tam na dole ten przycisk ma się zrobić szary, wtedy dołączycie do naszej rodziny YouTube'owej. Ale i tak, wszystkim, którzy oglądają moje filmiki, naprawdę bardzo dziękuję. I słuchajcie, YouTube, tak jak powiedziałam, oprócz tego, że możemy poznać wspaniałych ludzi, to w pewnym momencie staje się też takim źródłem zarobku, może trochę pracą, taką pracą na zlecenie, że tak powiem, jeżeli chodzi o mój przypadek, ale ogólnie daje nam też możliwości, jest to nasza praca na YouTubie, daje nam taki właśnie owoc w postaci również fajnych zarobków, samorealizacji na pewnych płaszczyznach. Dla mnie to były doświadczenia, których nigdy pewnie nie zaznałabym, gdyby nie YouTube. Także przeżyłam przez te 3 lata naprawdę, naprawdę dużo i naprawdę samych przyjemnych rzeczy.
Tak. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście i z okazji tych trzecich urodzin mam dla Was mały prezent. Ja mam dla Was prezent, bo Wy jesteście prezentem dla mnie. Także kochani, zanim Wam pokażę, co mam, a będzie to taki już prezent przedświąteczny, to powiem, co musicie zrobić, aby wziąć udział w rozdaniu. Rozdanie, słuchajcie, równiutko trwa 7 dni od daty publikacji filmu, więc po 7 dniach, pewnie w kolejnym vlogu, pojawią się wyniki, oczywiście losowane przez komputer i ja się za to nie biorę. <laughs> Nie będę wybierać nikogo. I słuchajcie, co musicie zrobić? Oczywiście przede wszystkim, co najważniejsze, być moim subskrybentem jawnym, otwartym, żebym ja sobie mogła wejść, jak wylosuję i sprawdzić. Musicie mieć po prostu włączone te otwarte subskrypcje, nie? Publiczne. Sprawdzić, że tak, ona czy tam on mnie subskrybuje i tam się wtedy wyświetli od jakiego czasu i tak dalej. Także subskrypcje otwarte. Będzie mi oczywiście bardzo miło, jeżeli dodatkowo polubicie ten filmik. Zawsze on troszeczkę pójdzie do góry, dotrze do większej ilości osób. Kolejnym dla Was podpunktem, zadaniem jest wpisanie w komentarzu, jakim chcecie komentarzu, bo tam możecie się rozpisać, nawet całą autobiografię napisać, słuchajcie, byle znaleźć w komentarzu dopisek prezent, jakimkolwiek drukiem, czy dużymi, czy małymi literami, nieważne. Po prostu, żeby było słowo prezent, ja będę później po prostu z tym słowem klucz wyszukiwać komentarze. Także tak. No i oczywiście wysyłam tą nagrodę na terenie Polski osobom pełnoletnim. O, także wszystkie info jeszcze będzie w komentarzach, matko, w opisie, ale również może wepnę to w pierwszym komentarzu na górze, żebyście na pewno dobrze wszystko widzieli, bo no, nauczona doświadczeniem kilku rozdań wstecz, wiem, że nieuważnie czytacie zasady. Także w pierwszym komentarzu również przypnę cały jakby regulamin. A teraz przejdźmy do nagrody. Widzieliście w środowym odcinku moje kalendarze adwentowe. I dla Was mam też kalendarz adwentowy, ten smaczny, przepiękny, abyśmy mogli razem, odliczając do świąt, popijać sobie przepyszną herbatkę. Także pierwszą składową tego Waszego prezentu jest kalendarz adwentowy od Adalbert Tea, czyli po prostu z marki mojej ulubionej herbacianej, przepysznej. Także ja mam tutaj swój. Pokazywałam Wam ostatnio otwarty, taki o, rozłożony, wasz jest tutaj zaklejony. I będziemy sobie razem wirtualnie popijać herbatkę, odliczając do świąt. Także to jest pierwsza składowa Waszego prezentu. I resztę jakby prawie, że można powiedzieć widzieliście w holu z Pepco. Bo ja Wam pokazywałam, oczywiście nie mówiąc, po co to kupiłam, ale ja mam kubków potąd, więc słuchajcie, dla Was do tej herbatki przepysznej, przepysznej, bo tam z tyłu czytałam Wam w środę, jakie pyszne herbaty się znajdują. Te przepiękne dwa kubeczki, które widzieliście, tak jak mówię, w holu z Pepco tym.
Także taki komplecik na oczekiwanie do świąt. Do tego coś na słodko, czyli czekoladka Lindt. Najlepsza czekolada według mnie, jaka istnieje. I takim ostatnim malutkim elementem jest coś, żebyście mogli sobie powiesić na swojej choince i pamiętali o takiej Kindze, <laughs> która gdzieś tam po drugiej stronie laptopa waszego czy telefonu jest. I słuchajcie, życzę Wam wesołych, przepięknych, cudownych świąt. Oczywiście dorzucam również od siebie kartkę, ale kartka jest niespodzianką. Gwarantuję, że jest przepiękna, przecudowna, ale nie będę Wam pokazywać. Także kochani moi, taki prezencik mam dla Was, jeżeli chodzi o rozdanie z okazji trzecich urodzin mojego kanału. Taki typowo już świąteczny, ale pomyślałam, że akurat fajnie, za tydzień skończy się rozdanie, więc będę mogła wysłać komuś po prostu na rozpoczęcie Vlogmasa i akurat będzie mógł wtedy ten ktoś wygrany odliczać ze mną do świąt. Także słuchajcie, dajcie znać, jak Wam się podoba ta nagroda. Oczywiście jestem bardzo ciekawa. Ciekawe, czy domyśliliście się, że coś takiego zorganizuję. Dajcie mi znać. Oczywiście pamiętajcie o wszystkich zasadach regulaminu tego rozdania fantastycznego, tej niespodzianki dla Was. No i co? Dziękuję Wam serdecznie jeszcze raz za to, że jesteście ze mną już tyle lat. No i mogę sobie chyba życzyć i Wam, żeby nasza znajomość trwała jeszcze długo. Co? Myślę, że tak. Tak, także ja podekscytowana już żegnam się z Wami, ale nie z mniejszą ekscytacją niż na początku, bo cieszę się, że Wam wreszcie pokazałam ten Wasz prezent i że wreszcie mogłam ogłosić rozdanie. Czekałam po prostu do tego dnia urodzin i stało się, jestem przeszczęśliwa. Oczywiście, tak jak mówię, kiedy rozdanie się zakończy, ogłoszę to już oficjalnie, żeby już nie pisać komentarzy i wtedy w kolejnym vlogu po prostu wylosujemy zwycięzcę tej nagrody. Także trzymajcie się, moi drodzy, i do zobaczenia w przyszłym vlogu już w niedzielę. No i życzę oczywiście miłej zabawy i powodzenia. No i co? Trzymajcie się, kochani. Dzięki jeszcze raz. Pa, pa.